Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie w nowym vlogu. Jest no, 25 po siódmej, więc zaczynam bardzo, ale to bardzo późno dzisiaj. Natomiast no to był dzień pracujący, dlatego też, no wiecie, po południu byłam w domu, miałam sporo paczek z Vinted do wysłania i właśnie tam Was serdecznie zapraszam. Moje Vinted Wam tutaj zaraz wyskoczy. Troszkę nowości się pojawiło, więc może znajdziecie coś dla siebie. Co tam? Na torbę z zakupami szczeka? O, dzisiaj taki fajny dzień, bo tak wiecie, wszystko na spokojnie i w pracy i w ogóle, bo jeżeli ktoś miał farta, <laughs> to miał dziś dodatkowy dzień wolny i taki fajny, długi weekend sobie mógł stworzyć. Natomiast no, ja nie miałam tego szczęścia. W każdym razie co kochani, miałam dzisiaj tak jakąś fajną energię. I mówię, dużo porobiłam po pracy, ale dodatkowo też wybrałam się na zakupy spożywcze. Znowu wiecie, woda, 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 to teraz idzie po prostu hektolitrami przy tych upałach, ale też kilka rzeczy właśnie tam kupiłam dodatkowo, więc Wam za chwilę pokażę. I wpadłyśmy z Nadeńką do Sinsay. Totalnie miałam inne założenie w Sinsay, ale to czego chciałam, nie było, więc obkupiłam moje dziecko. Zobaczcie, taka siata. I naprawdę, to jest to wszystko dla Nadi. Naprawdę, wszystko dla Nadi. Także już Wam pokazuję. I słuchajcie, była fajna akcja, minus 70% na drugą rzecz z wyprzedaży, więc troszkę tych rzeczy miałam naprawdę tanio. Tam na przykład, nie wiem, koszulka wyszła za złoty 20, ale to zaraz Wam wszystko pokażę i powiem. Dobrze, buciki, dużo bucików na wyprzedaży, rozmiar 28 Nadusia nosi tak normalnie, ale w Sinsay musi być to 29. Ten 28 jest już taki na styk. Naduniu, Bibi zrzuci mi kamerę, to tak nie rób, dobrze? Zatem, kochani, z bucików właśnie takich wyprzedażowych wybrałyśmy taką oto parę. Nadusia bardzo lubi tego typu kolory, więc jakby wiecie, wszystko super. I one są tu fajne, będą totalnie wodoodporne, więc no takie pierwsze jesienne dni naprawdę idealne. No i słuchajcie, cena 23 zł. My miałyśmy nieraz buty z Sinsay i naprawdę tak do pobiegania gdzieś tu po dworze, do ubrudzenia są naprawdę w porządku, więc tak, takie oto tutaj srebro, świetne buciory. Wzięłyśmy też kredę, była przeceniona z 10 na 7 zł i to jest, zobaczcie, taka giga kreda. Miejscami połamana, więc pewnie dlatego ta promocja i została ostatnia paczka, ale spokojnie na działeczce wykorzystamy i to w ogóle nie przeszkadza, że ona jest, wiecie, gdzieś tam połamana. Bez promocji to jest jedna, jedyna rzecz, co wzięłam na deńce, rajstopy 122 na 128, 16 zł i to one są takie nie za grube, nie za cienkie, więc będą idealne też na te takie pierwsze jesienne dni, właśnie do przedszkola. W zasadzie już wiecie, zerówka, to już nie można mówić, że to jest taki typowy przedszkolak, więc będą ekstra. Bibi, miej litość! Co ty taka głośna?
Tutaj właśnie będą ciuchy, zaraz Wam pokażę. I jedna tylko taka domowa rzecz, a mianowicie taki set, to są dwie sztuki, takie podkładki pod garnki gorące, jakieś takie miski, zobaczcie, 7 zł. Teraz kosztują przepiękne odcienie. Bibi, Bibi, to są tylko zakupy. Chodź, to tylko zakupy są. I lecimy sobie. To po prostu ceny, moi drodzy, ceny to jest obłęd, tak jak mówię, druga rzecz minus 70%, więc wiele z nich było jeszcze właśnie tańszych. 6,99 bluzka na długi rękaw. Zobaczcie. Taka, wiecie, zwykła bawełniana i takich bluzek to naprawdę nigdy dosyć, bo do przedszkola sobie jak znalazł. Kolejna rzecz to koszulka na... Bibi! To tylko zakupy! Chodź! Bibi! Może się uda kontynuować. No teraz słuchajcie, mamy naprawdę wesoły, wesoły domek, pełna chata i nie jest tak hop siup. 1,22 m i nos swędzi. 3,99 koszulka na ramionczkach, ale ona jest taka, wiecie, a la crop top, tylko troszkę dłuższa. No, więc jeszcze teraz i tak mają być, wiecie, solidne upały, to na pewno się wykorzysta. I to samo, jeśli chodzi o tą 3,99 w ogóle. 1,16 m, nie było 1,22 m, ale to też będzie taki właśnie luźny crop top. Nadusia chciała taki, bo ja w ostatnim czasie zaczęłam takie nosić, no i właśnie tak, krótszą chciałaś i udało się, dwie sztuki. I słuchajcie, zwykła taka koszulka 6,99, to już jest 1,28 m, ale to jakby też nie przeszkadza, że jest za duża. Taka oto zwykła różowa, wiecie, fajna. Wzięliśmy piżamkę, 1,16 m, ale ona taka jest też większa, więc będzie jeszcze super pasowała. Jej cena to 15,99 i mamy tak, krótki rękawek, o, z mini i spodnie długi rękaw, chciałam powiedzieć, długa nogawka. Fajna, bardzo cieniutka, więc będzie naprawdę super wygodna.
Tu małego kopiego.
Tu mały szczekacz. Dzisiaj się jeszcze nie pokazywała.
Nie kop mnie, nie kop mnie.
O! I taka fajna sukienka, właśnie też wybrałyśmy do przedszkola.
Sama wypadła, sama wypadła. Miau, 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 miau.
Naprawdę jest prześliczna, 13,99, 1,16 m, ale też wypada naprawdę na sporą i mierzyłyśmy w sklepie, bo mówię, kurczę, wiecie, żeby nie była za krótka, czy też żeby rękawki nie były przymałe. No i zobaczcie, taka naprawdę Nadusia wygląda w niej przeuroczo, prawda, Nadeńko?
Jeszcze opaska.
Kotka bym założyła i bym już dała.
No pewnie. I będzie super stylowania. No, także mój ukochany kolor, co tu Wam dużo będę <laughs> mówiła. Więc takie oto zakupy z Sinsay zapłaciłam, nie wiem, niecałe 90 zł, zaraz Wam powiem.
Zapomniałam.
89,64. Naprawdę mówię, połowa rzeczy to i tak była minus 70%. Dobrze, i teraz może od razu przyciągnę zakupy z Carrefoura i Wam pokażę, co tam jeszcze mam.
Ja mogę przyciągnąć.
Dasz radę? No dobra, mój pomocnik mi podaje płatki Cini Minis, bo ostatnio miałam jakąś taką fazę na właśnie słodkie płatki rano, więc zjadłam Gold Flakes, dobrze mówię? No, a teraz właśnie Cini Minis będą. Nie codziennie, ale wiecie, czasami, więc żeby były. Tutaj wzięłam płyn do płukania tkanin, też Carrefourowa marka, ale bardzo ładny zapach. Nawet nie wiem jaki, zobaczcie. Taki fioletowy, on kosztował chyba dyszkę. Także super, a tutaj mamy 1,5 litra. Wzięłam sobie też takie deserki ryżowe. Tutaj mam riso pistacjowy, więc zobaczymy. A tutaj waniliowy Belriso, waniliowy, jakiś tam czekoladowy, to już jadłam, ale pistacjowego jeszcze nie. Wzięłam również tabletki do zmywarki. Ja Wam wielokrotnie kiedyś pokazywałam i polecałam i nadal polecam, także o, wjechały one i one są naprawdę tanie, bo 27 zł niecałe. Dzisiaj były bez promocji. Wow, no tutaj mamy ciężko, mamy 3 soki jabłkowe. Soki jabłkowe muszą być. I co jeszcze mamy na dusiu? Mleko. Klasyka gatunku. Znaczy dodatkowo jeszcze dwie zgrzewki wody, ale to <laughs> pomińmy. Dobrze, kochani, wszystko. I jest mały łobuz. Ostatnio cały czas zakupy się przewijają w moich vlogach, wybaczcie, no ale cały czas zapasy trzeba, wiecie, dopełniać, uzupełniać, więc tak, nie ma litości. Szczekający pies. Ja jeszcze, słuchajcie, pranie nastawiłam. Gdzieś tam, kochanie, ta kureczka poleciała, przed chwilą ją słyszałam pod stolikiem. Jeszcze pranie nastawiłam, o właśnie taką wieczorową porą, ale cieszę się, bo nie będzie w nocy padać, więc wszystko pójdzie na balkon, niech schnie i tyle. A jutro fajny dzień, jutro mamy, no właśnie, dzień wolny, więc praktycznie calutki, słuchajcie, calutki spędzimy na działce, będzie grill.
Mogę lecić.
Moja mama coś tam ma pysznego porobić, chyba szaszłyki, także na pewno Wam pokażę. Tak więc no jutro naprawdę będzie super odpoczynek. Dzień dobry kolejnego dnia. Co to za przytulaski na dusiu? Co to za takie śmieszne spanie tutaj? <laughs> A pokaż, jakie ty masz fajne łapeczki na policzku. A skąd pomysł, że one muszą być na policzku?
No ja lubię tak.
Ty lubisz tak, okej. Fajna naklejka. Bosie, Bosie, jaki piesek zmęczony. Piesek strasznie zmęczony. <laughs> Śmieszna, co na dniu?
Tutaj zobaczcie, trwają wielkie makijaże Lali, Rainbow High, tak? Dobrze mama mówi? No, bo ja się pomalowałam, także moje kosmetyki poszły dalej w ruch, jak widzicie. Znalazłam pustą buteleczkę po tym, no, fokus. Po tym korektorze Too Faced Born This Way. Zobaczcie, już totalnie zużyty, także muszę wyrzucić i tylko chciałam Wam powiedzieć, że on naprawdę jest genialny. Na ten moment zastąpiłam go tym z Maybelline. O, ale przyznam Wam szczerze, że ten jakoś lepiej się u mnie sprawował. Chociaż ten też jest całkiem w porządku. No muszę przyznać szczerze, że nie wiem, ale raczej ten raczej jest. Ten zdecydowanie ma mocniejsze krycie. Nie jest tak lekki, ale chyba finalnie właśnie, wiecie, przez cały dzień wygląda po prostu pod okiem zdecydowanie lepiej niż ten. Także jest ok, ale nie jakiś, wiecie, po prostu na długotrwałe makijaże, na makijaże, których nie chcecie poprawiać. O, także tak bym go tutaj podsumowała. I kończy mi się również podkład MAC Studio Fix. Co prawda tutaj jeszcze jest resztka, więc ja go zawsze daję do góry nogami, do kartonika. I to, co ma spłynąć, to spłynie, bo tutaj naprawdę sporo jeszcze tego produktu zostaje na kilka użyć spokojnie, więc taki myk, ale o tym Wam już kiedyś mówiłam. Natomiast mam też oczywiście <laughs> już kolejny tutaj, zobaczcie, w zapasie. I teraz w ogóle pokażę Wam, czekajcie, ja to tak poprzesuwam. Teraz aktualnie na mojej buzi jest takie trio, czyli Fenty, ten z YSL, którym przyciemniam to wszystko, ups, i właśnie MAC Studio Fix. Także mieszam sobie aktualnie te trzy podkłady. Ja z reguły nie robiłam takich akcji, nie mieszałam podkładów, ale powiem Wam szczerze, że fajne rzeczy potrafią tutaj wyjść na twarzy, więc no właśnie, od wczoraj u mnie właśnie takie trio i naprawdę fajnie się sprawdza. Dziewczyny, ale Wy tu macie fajnie! Nadusia sobie chciała chwilkę pograć, więc jej pozwoliłam, jest tak gorąco. No i dziewczyny przy wentylatorku się chłodzą, tak? Na kocyku. Świetnie tu macie.
Sobie rozłożyłam kocyk, bo miałam akurat na podusie, chciałam dać dla Vivi, ale Vivi nie chciała, to rozłożyłam.
Bardzo fajnie. Aha, dobry pomysł. Więc ja skorzystam z chwili, odpalam sobie vlogi Angeliki. Zapraszam Was do mojej Angeliki bardzo serdecznie na kanał i mam do obejrzenia ten oraz ten. I jako że dzisiaj dzień taki, wiecie, wolny, taki totalnie nic nie trzeba, nic nie stoi na przeszkodzie, no to Doritoski, kocham Doritoski chyba w każdym wydaniu. Najmniej te ostre, a całą resztę uwielbiam, tak więc Voila. Takie zdrowe przekąseczki do vlogów. I kochani, jeszcze tylko jedna rzecz, dlatego że bardzo dużo pochwał, komplementów dostałam od Was, jeśli chodzi o to mieszkanko, że jest prześliczne, bardzo podoba Wam się ta ceglana ściana, którą też często w filmach widać. I prosiłyście o taki house tour tego mieszkanka. No ja Wam powiem szczerze, że takiego filmu nie planuję, ponieważ tutaj naprawdę to wszystko nie wygląda tak, jak powinno. Są miejsca jeszcze tak kompletnie niezorganizowane. Natomiast ja Wam mówiłam, że to jest etap też dla nas przejściowy, że docelowe miejsce nasze będzie zupełnie inne, dlatego z tym się po prostu chcę wstrzymać, bo uważam, że to po prostu nie ma jakiegoś tam większego sensu, tak jak mówię, jest w porządku, ja nie mówię, że nie, natomiast no, kwestia organizacji, wiecie, ja to lubię wszystko tak na tip-top, poogarniane, pochowane. No tutaj po prostu się zwyczajnie w świecie nie dało tego zrobić, ale właśnie inwestycji jakichś solidnych w związku z tym mieszkaniem ja podejmowała nie będę, dlatego też uważam taki film naprawdę za zbędny, ale te miejsca, które też mnie osobiście właśnie najbardziej się podobają, czyli właśnie kuchnia, czyli właśnie też ta piękna ściana z cegły, łazienka, część sypialni, Wam pokazałam i tak naprawdę, słuchajcie, tutaj za wiele więcej do pokazywania nie zostało, wierzcie mi na słowo, bo to jest dość małe mieszkanie, ale bardzo przytulne, bardzo fajne, bardzo je lubimy. No dobra, to teraz ja siadam, oglądam i wcinam Doritosy.